Dzień dobry, nazywam się Michał Hydzik. Przed kilkoma dniami przyjechałem z Polski, aby odwiedzać społeczności, grupy polonijne i chciałbym się podzielić kilkoma moimi przemyśleniami na temat czasów, w jakich żyjemy. Tematem tym zajmuję się już od ponad trzydziestu lat, a może nawet więcej. I śledząc wydarzenia, które mają miejsce na świecie, a zwłaszcza w Europie, przekonuję się, iż to, o czym czytałem czterdzieści pięćdziesiąt lat temu i w co za bardzo wierzyć nie mogłem, powątpiewałem, czy Biblia rzeczywiście ma rację, kiedy o tym mówi. Dzisiaj po latach przekonałem się, że Słowo Boże, Pismo Święte nigdy w niczym się nie myli. I obserwując wydarzenia, które mają miejsce w, zwłaszcza w Europie, dochodzę do wniosku, bo tym właśnie tematem się szczególnie zajmuję, że żyjemy w bardzo historycznym momencie, przełomowym momencie. Pamiętam, jak przed czterdziestu laty zastanawialiśmy się, jak to jest możliwe, czy w ogóle jest to możliwe, aby w Europie mógł powstać jeden rząd, który będzie rządził całą Europą. Czy jest to możliwe, aby w którymkolwiek momencie skasowane zostały granice, bo przecież wtedy jeszcze panowała tak zwana żelazna kurtyna, aby przedostać się na zachód albo na wschód także, trzeba było spełnić wiele, wiele bardzo skomplikowanych wymogów. W związku z tym nie wydawało nam się wówczas możliwe, aby powstał jakiś e, jeden rząd, który będzie rządził całą Europą. Nie bardzo wiedzieliśmy, czy kiedykolwiek zaistnieją takie oto okoliczności, aby granice zostały skasowane. Nie było, nie mieliśmy przekonania, no bo nic na to nie wskazywało, że, że będzie wprowadzana jedna waluta dla całej Europy. Ale minęło, minęły lata, zmieniły się rządy i oto stało się faktem. Od kilkunastu lat możemy bez przeszkód, bez żadnych problemów wędrować z jednego krańca Europy do drugiego krańca Europy. Nikt się nie pyta o paszporty, wystarczy pokazać tylko dowód osobisty i jest się obywatelem Europy. Coraz więcej krajów Europy przyjmuje jedną walutę, a więc euro. Jeszcze co prawda Polska tej waluty nie wprowadziła, ale coraz głośniej się też mówi, że Nadchodzi, zbliża się czas, że ta waluta zostanie wprowadzona. Coraz częściej też mówi się o tym, że powstanie jeden europejski rząd i już Europa, Bruksela decyduje o wielu, wielu poczynaniach poszczególnych narodów w poszczególnych krajach. Kiedy się temu przypatrujemy i kiedy analizujemy to poprzez pryzmat Biblii, poprzez pryzmat Pisma Świętego, zauważamy, jak konsekwentnie, konsekwentnie wypełniane są, wydarze-, wykonują się wydarzenia przepowiedziane, zapowiedziane przez Pismo Święte już od tysięcy lat. Do czego to wszystko zmierza? Zmierza to wszystko do tego, aby pojawił się w pewnym momencie na, na horyzoncie świata, zwłaszcza Europy, a zwłaszcza w rejonach, który, którymi kiedyś rządziło Cesarstwo Rzymskie, aby pojawił się człowiek, który przejmie władzę nad całym światem i będzie dyktował warunki. Tym człowiekiem, tym władcą, który będzie rządził całą Europą, a więc wszystkie narody będą mu podporządkowane, a jednocześnie, jednocześnie wszystkie narody będą, będą musiały słuchać jego dyrektyw. Biblia nazywa go bardzo zdecydowanie, Biblia nazywa go antychrystem, a więc kimś, kto obejmie władzę, rządy nad całą Europą, a jednocześnie oddziaływać będzie swoimi wpływami na cały, na cały świat. Tą osobą, tą istotą będzie antychryst. Pismo Święte powiada, że przyjdzie on z natchnienia, z inspiracji, z inspiracji samego szatana. Szatan przekaże mu swoją władzę, szatan przekaże mu swoją moc i to z jego rekomendacji ta istota będzie rządzić Europą, a zwłaszcza światem. Wprowadzać będzie jednocześnie swoje rządy. To będą rządy totalnej rozwiązłości. To będą rządy sprawowane w imieniu ciemności, w imieniu mocy ciemności. Wszystko to, co jest nieprawe, będzie, będzie wynoszone. Wszystko to, co jest godziwe, co ma jakąś choćby odrobinę przyzwoitości, będzie potępiane, będzie wyszydzane, będzie wyśmiewane. I gdy dzisiaj czytamy prasę, gdy czytamy internet, to już możemy zauważyć pewne symptomy tego zjawiska.
Przecież dzisiaj już dziewczynki mające dwanaście trzynaście lat są wyśmiewane, wyszydzane, że jeszcze nie odbyły pierwszego stosunku, że jeszcze się nie sprawdziły, że jeszcze nie wiedzą, jak się to dzieje. Dzisiaj, jeśli ktoś chce prowadzić życie godziwe, a więc nie takie, jak prowadzą wszyscy wokoło, jest traktowany jako fundamentalista, jako fanatyk, jako ktoś, kto odstaje od reszty społeczeństwa. Natomiast, natomiast preferowane są, preferowane są różnego rodzaju osoby, które wielokrotnie się rozwiodły, które wielokrotnie mają, mają za sobą wiele różnych przekrętów. Ich się czyni niejako wzorcem, przykładem. A więc już, jak powiada Święte Pismo, a zwłaszcza apostoł Paweł, mocy ciemności, moc nieprawa już działa, już manifestuje swoje, swoje niegodziwości, ale póki co, póki co ta, te niegodziwe moce, ta niegodziwa moc, to niegodziwe, te niegodziwe czyny są hamowane, są powstrzymywane. To tym, który powstrzymuje te niegodziwe czyny, tę totalną rozwiązłość, totalne zło, totalny grzech, chciałoby się powiedzieć, jest Kościół. To Kościół, to różne kościoły, to chrześcijaństwo, generalnie rzecz biorąc, powstrzymuje to zło. To Kościół sprzeciwia się temu złu. To Kościół wytyka aborcję, to Kościół wytyka mordowanie nienarodzonych i tak dalej, i tak dalej. To Kościół jest przeciwko rozwiązłości moralnej. A więc Kościół póki co jest tym hamulcem, który uniemożliwia antychrystowi, duchowi antychrysta. Ponieważ antychryst na razie się jeszcze nie objawił, to duch antychrysta już jak gdyby czyni, czyni przygotowania, stwarza podłoże, na którym pojawi się kiedyś ta niegodziwa istota, która sprowadzi świat, sprowadzi ludzkość do totalnego zła, totalnego grzechu, gdy obejmie rządy. A żeby mógł rządzić, a więc żeby mógł, a żeby mógł rządzić i wprowadzać swoje normy moralne, oczywiście nie może być Europa i świat podzielony granicami, bo to w oczywisty sposób przeszkadzałoby mu w jego, w jego działalności. W związku z tym usunięte już zostały zasieki kolczaste, druty kolczaste, usunięte zostały granice, po to, żeby mógł, mógł bez przerwy działać, żeby jego agenci mogli się przemieszczać z miejsca na miejsce, nie potrzebując wiz wjazdowych.
Nie mógłby działać w pełnej, w pełnej mocy, gdyby waluty poszczególnych państw go ograniczały. Dlatego mówi się o ujednoliceniu systemu finansowego w całej Europie, a zarazem przecież to jest wszystko, to są naczynia połączone, powiązane z Ameryką i innymi krajami, a więc musi być także podporządkowana mu sfera finansowa. I gdy obserwuję wydarzenia, to, co wczoraj było niemożliwe, dzisiaj staje się realne, dzisiaj staje się czymś normalnym. Ujednolica się finanse, ujednolica się poglądy, ujednolica się granice, usuwa się granice właśnie po to, aby stworzyć antychrystowi i jego rządowi otwartą, bezproblematyczną możliwość rządzenia, rządzenia Europą. I w momencie, gdy się pojawi, to wszystko już będzie przygotowane, a wtedy przejmie on rządy bez żadnego problemu. I tak jak już wspomniałem wcześniej, rozpocznie się totalne zło. Na świat wyleje się grzech, który już w sposób na razie jeszcze, jak powiedziałem, ukryty, potajemny, rozprzestrzenia się, ale ciągle jest to powstrzymywane przez obecność Kościoła na tej ziemi. W momencie, gdy, jak powiada Pismo Święte, Kościół zostanie zabrany, inaczej ustąpi z, ustąpi z drogi, bo przecież wszystkie chrześcijańskie kościoły, niezależnie od tego, jaki noszą szyld, wierzą w tak zwane powtórne przyjście Pana Jezusa Chrystusa. Pan Jezus to bardzo wyraziście zapowiedział, że odchodzi, ale w pewnym momencie historii ludzkości przyjdzie i zabierze Kościół swój. I wówczas to Kościół zostanie zabrany, a ta tajemna moc nieprawości w całej pełni się zacznie objawiać, pogrążając ludzkość w tragedii, w wojnach, w walkach, w chaosie, w zamieszaniu. Bo grzech zawsze rodzi takie konsekwencje. Rodzi zło, rodzi zamieszanie, chaos, niepokój, a w konsekwencji także wojny. A zatem, a zatem jesteśmy w przededniu niezwykłych, niezwykłych, znamiennych i brzemiennych w skutki wydarzeń. W tej sytuacji należałoby sobie zadać pytanie, co zrobić, aby czuć się bezpiecznym? Co zrobić, aby uniknąć, ujść, nie wejść pod rządy antychrysta? Co zrobić? Jedynym wyjściem z sytuacji, o którym mówi Pismo Święte, jest stać się wierzącym człowiekiem. Z całym, całym sercem wierzyć w Jezusa, wierzyć w Jego dzieło dokonane na krzyżu Golgoty, uwierzyć, że Jego krew oczyszcza z grzechów i czyni człowieka nowym. I wtedy, kiedy Chrystus przyjdzie, takie osoby, które wierzą całym sercem, w Jezusa Chrystusa i są Mu posłuszne, zostaną zabrane. Zabrane i w tej sytuacji unikną, unikną tej kaźni, jaka nawiedzi, nawiedzi ziemię, kiedy pojawi się na jej obliczu Antychryst. Kościół bowiem na ten czas rządów Antychrysta zostanie zabrany z tej ziemi i będzie otrzymywał, utrzymywał społeczność z Chrystusem. Apostoł Paweł powiada, że zostaniemy zabrani, będzie, znajdziemy się poza zasięgiem wpływów Antychrysta. E, współczuję tym ludziom, którzy będą wierzącymi, ale nie zostaną zabrani. A Biblia o takich wspomina. E, przecież wierzymy w słowa Pana Jezusa, który powiedział, że dwie osoby, jedna będąc wierzącą, a druga niewierzącą, będą iść razem i jedna z tych osób zostanie zabrana, a druga zostanie pozostawiona. Współczuję więc tym osobom, które choć będą wierzące, ale nie będą gotowe i nie zostaną zabrane, bo wówczas czeka je, czeka je bardzo trudne doświadczenie. Albo będą musiały te osoby stać się wiernymi sługami Antychrysta, wypełniać wszystkie jego zalecenia, ale wtedy te osoby narażą się na Boży gniew. Pismo Święte wyraźnie mówi, że na te osoby, które przyjmą, staną się sług- przyjmą polecenia Antychrysta, staną się jego sługami, zstępować będą Boże kary, Boży sąd. Natomiast na te osoby, które, które nie przyjmą e, dyrektyw Antychrysta, z kolei Antychryst będzie wywierał swoją presję i będzie je ciemiężył. W tej sytuacji beznadziejny jest los tych, którzy, którzy e, nie zostaną zabrani, kiedy Chrystus przyjdzie po swój Kościół, po swój Kościół, po chrześci- chrześcijan. W tej sytuacji więc należałoby zaapelować do każdego, kto mnie ogląda i kto mnie słyszy, aby zrobił każdy z nas wszystko, co w jego mocy, by przygotować się na powtórne przyjście Pana Jezusa Chrystusa, by przygotować się na zabranie, kiedy Chrystus przyjdzie. I tego z całego serca życzę wszystkim, którzy mnie oglądają i którzy mnie słuchają. Życzę Bożego błogosławieństwa.